Cześć, witajcie moi drodzy. Ja jestem jedrek osiemdziesiąt pięć, a to jest Minecraft i moja seria Minecraft z modami na paczce D N S Techpack. W dzisiejszym odcinku y, będziemy pomału przenosić naszą maszynerię do y, odpowiednich budynków, y, z tym, że też wszystko nie będzie podłączone, ponieważ nie mam y, porobionych kabli do y, Applied Energistics naszego systemu. Mam tutaj tylko zasilanie, więc e, tylko tyle możemy właściwie zrobić. E, aczkolwiek już możemy sobie te rzeczy poprzenosić wszystkie, żeby mieć całą maszynownię tutaj w tych nowych budynkach. Więc teraz sobie przejdziemy tutaj tędy i zaraz bierzemy się do roboty. E, chociaż mało zbliża się noc i e, z jednej strony jest to kiepski pomysł, z drugiej jak najbardziej jest to wszystko wskazane, żeby to ładnie mieć już tam przygotowane. Zacznijmy od tego, że przeniesiemy tutaj nasz system z termala, ponieważ on jest w tym momencie dla mnie najważniejszy. Dopiero potem cała reszta. Oj, kurczaki, kurczaki. Ja mam z wami naprawdę problem. O kurczę. Mamy lipę, ale... O nie, dobra. E, lipy nie mamy. Już się wystraszyłem. No jasne, do hoppera. Tutaj coś mamy? Nie. E, nie mam oczywiście, chociaż... Gdzieś tutaj moja siekierka była. O, gdzieś moja siekierka była. O, jest. E, przenieśmy ją może tutaj. W międzyczasie się może jeszcze naprawi. E, tak. Naprawia się, więc jest ok. Mówię, tutaj musimy to wszystko pozbierać, ponieważ e, w tym miejscu już nam jest to zbędne. E, łącznie z kabelkami, e, które też nam są tutaj niepotrzebne. Dobra, znaczy też są potrzebne, ponieważ e, tutaj mam zasilanie do naszych e, pszczółek, ale cała reszta już jest jak najbardziej zbędna. To tak samo możemy zebrać.
E, tutaj te skrzyneczki tak samo, ponieważ, e, o kurczę, e, trochę grubo pojechałem. E, de facto nie tak chciałem. E, więc teraz tak, e, to tutaj z powrotem wraca. E, to tak samo, to tak samo. E, flux krystale, e, pójdą z nami. E, teraz tak, ta skrzynka, e, żółta, ją też możemy zebrać. Backpack niech się zostanie. E, no i tutaj nasz, e, system również może, e, zostać. Kilka, ile mamy tych, e, dziewięć, dziesięć, a mi raz, dwa, trzy, cztery, dziesięć miejsc mam akurat, e, na te, e, no, na te wędki. E, i to sobie wrzucimy do przerabiania, żeby nam się wydobywała energia, e, tak jak to być powinno. E, oczywiście tutaj zrobimy sobie, mm, przy tych pomieszczeniach dwóch, przy industrialu i, e, o kurczę, przy industrialu i termalu, przy tych dwóch pomieszczeniach, e, stworzymy sobie jeszcze taki drobny system, e, sortowania, żeby, e, to, co ma iść, e, do, do naszego, e, systemu, e, przepalania, e, żeby tam rzeczywiście trafiło i się przepaliło, e, a to, co, e, ma iść prosto od razu tam do naszego systemu Apple, do, e, magazynu, e, żeby tam trafiało. E, dobra. E, tak jeszcze wpadłem na pewien pomysł, że, e, ja mam nadmiar pewnych książek, e, i można to, e, wykorzystać w odpowiedni sposób. E, I teraz, no tak, e, zombie. Będziemy się tutaj teraz kręcił. Co ty mi dałeś? Głowę i tylko rotten flesza? No okej. Okay. E, tak, tutaj będzie pomieszczenie do naszego industriala. E, kilka to może pooświetlam, bo, e, ciemno tutaj i wszystko się spełni. E, a po drugiej stronie mamy pomieszczenie do termala. E, i tutaj sobie wszystko popodłączamy, e, w odpowiedni sposób. E, i zacznijmy tak. E, pulverizer. E, pulverizer, e, damy tutaj.
Tylko teraz który? No tak, no i tam dwa są rezonanty, więc nie ma problemu. A drugi damy sobie, a możemy dać sobie gdzieś tutaj. Na razie to tak damy. Teraz tak, Redstone Furnace damy tutaj i z tą różnicą teraz tak, że musimy już wszystko odpowiednio poustawiać. Tutaj będzie wyjście. Teraz tak. Wejście musi być od tyłu i wyjście od... Nie, tutaj w sumie tylko jedno wyjście potrzebujemy, więc nie ma ten. Teraz tak. Tutaj mamy wejście, a wyjście będziemy mieli od tyłu do naszego systemu. Chociaż tak, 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 to na pewno tak. Teraz tak, co mam w ręce? Induction Smelter. Induction Smelter możemy dać w sumie tutaj. I teraz tak, wejście z tyłu, wyjście od góry. Tutaj w tym pulveryzerze wszystko poblokujemy. Do niego jeszcze wrócimy. Teraz tak, Fluid Transposer i Magma Crucible. Czyli tak, tutaj sobie damy magmę. Zobaczmy, jak to wygląda. Tak. I tutaj fluida. Jak najbardziej to wszystko pasuje. Dobra, energia jest wszędzie. No tutaj z tych rzeczy to nie musimy mieć wyjść z tego Fluid Transposera w chwili obecnej. I tutaj wszystko się zgadza. Wejście, wyjście. Jest C, z tym, że jeszcze możemy zrobić tak, że wejście tutaj do naszego pulveryzera będzie od góry. I tutaj jakoś sobie to kabelek doprowadzimy. Teraz tak, mój zamysł jest taki, żeby za pomocą Ender Chesta, właściwie to nie jednego, bo ja będę potrzebował dwa Ender Chesty. Spadaj mi stąd. Więc muszę jeszcze iść po jednego. Oj, o, nie tak. Nie wiem, czy drugi Ender Chest czasem nie jest w... No, jak to się nazywa?
w, w, w systemie Applied. Ale to problem też nie będzie, ponieważ... A nie, drugi jest tu na dole. Ten, co mnie y, również interesuje, czyli niebieski. No chodź tu, kochanieńki. Y, tutaj będzie to, co mnie najbardziej de facto interesuje. Pierwsza część naszego systemu. Y, ponieważ <clears throat> za każdym razem, jak będę szedł do jaskiń, będę wszystko wysyłał za pomocą plecaka, wszystkie surowce do przepalania. Więc część właśnie musi trafiać tutaj stąd, właśnie z Ender Chesta, tutaj do pomieszczenia z termalem, a część rzeczy, bo tutaj też będzie podłączone query do tego, musi trafiać do naszego systemu Applied. Więc kwestia jest tego typu, że ja to muszę sobie postawić tą skrzynkę w odpowiednim miejscu i potem za pomocą innych, innych cudów po prostu będę musiał to porozdzielać na odpowiednie, odpo-, odpowiednie por-, znaczy porty, na odpowiednie miejsca, żeby to się po prostu w odpowiednie miejsca trafiało. No i teraz tak. Dwa ender chesty, które są mi potrzebne, są mi niezbędne. Wejście mam od góry. Więc padałoby, żeby te ender chesty były gdzieś tutaj. Właściwie to nawet ten mógłby być tutaj. Nie, on musi być wyżej. Musi być wyżej, a to z tego powodu, że... A, może, ale nie tak. Kurczę blade. O, w taki sposób. Jest niebieski. I teraz z żółtego będę wysyłał to, co jest niepotrzebne, dalej.
Tylko że teraz tak, brakuje mi kabli, e, które również służą mi do sortowania teraz, e, które będę używał do sortowania. O, i teraz tak, pytanie, czy zrobić je diamentowe, czy, czy zrobić na systemie diamentowym, czy na tym, co e, miałem tutaj. O, tutaj ten system nie był zły, poza tym, że e, kobel i pewne różne inne rzeczy nie trafiały do tego tam, gdzie bym chciał. No ale to już jest e, inna historia. E, więc dobra, teraz mogę zrobić to w taki sposób. O, teraz to uzyskamy. E, tutaj to, to. Dobra. Tutaj mam to, co potrzebuję, tylko jeszcze tak tego sortera potrzebuję. A przynajmniej będę ogólnie dwóch y, sorterów potrzebował. Mm, ale to już jest, y, jak mówię, to już jest troszeczkę inna historia. No, plecaczek żółty, y, ty byś mi się przydał teraz, ponieważ tego i tego się pozbędę. Dobra. <clears throat> Idziemy teraz podłączać to, co mnie najbardziej interesuje. <clears throat> Tutaj mamy z naszymi rzeczami, które mają trafiać do pulverizera i dalej. Więc to musimy wykorzystać. Ja tutaj muszę też poprawić, żeby to jakoś wyglądało. No i teraz tak, podstawa to jest transfer node. Transfer będzie mi stąd wyciągał. Pytanie, czy ja mogę to od razu tutaj podłączyć. Tak, mogę to od razu podłączyć tutaj. I to pójdzie w taki sposób. To pójdzie w taki sposób troszeczkę dalej. E, nie tak, nie tak, nie tak. To tak być nie może. O. I tutaj do góry. Na tym sobie postawimy naszą drugą skrzyneczkę. Ok. Czy ja tutaj po jednym koblu sięgnę?
Tak, ok. Teraz tak. Czarne na dół. Żółte idzie w bok. Czarne jest na dół. Żółte idzie w bok i w żółtym idzie cała reszta poza tymi to wymienionymi rzeczmi. I to pasuje. Tutaj mogę sobie wpakować szesnaście. <clears throat> No kurczę. O, chyba miałem <clears throat> drobny problem. Ponieważ ja to wysłałem tutaj. Ojejku. O, czyli musimy wrócić do naszego systemu e, i wyciągnąć nasze upgrade'y. E, speed. A jest speed upgrade. Jak najbardziej pasuje. E, po prostu wsadziłem to nie w ten slot, co potrzeba. Chociaż to się właśnie zawsze tak w ten sposób kończy. Speed upgrade muszą iść tutaj. I jest ok, ale przynajmniej wiemy, że nasze sortowanie działa. Dajmy sobie, wrzućmy tutaj sobie kobla. Tego nie ma, powinien trafić do systemu, no ale to tego i tak nie sprawdzimy w taki sposób. Problem jeszcze polega na tym, że... A nie. E, ponieważ tutaj sobie podłączymy rzeczy, które będziemy chcieli pulweryzować. E, nawet nie wiem, czy ten pulverizer jest... Może go przenieśmy w troszeczkę inne miejsce. E, lepiej było, jakby on tutaj trafił. E, I wtedy, żeby miał wejście od tyłu, a wyjście od góry. Tak. Tak jest jak najbardziej idealnie. Też mógłbym pulweryzera podłączyć jeszcze sobie tam tutaj w naszym systemie, no w naszej wieży Zeplit. No ale tego nie zrobię. Teraz tak, to czego nie potrzebuję, wyślę od razu do naszego systemu. Tego kobla tak samo. Tesseract będzie musiał zostać. O właśnie, tą baterię. Ją musimy podpiąć tutaj. Na przykład sobie porobimy drobne porządki. To jest też bardzo ważne.
Ok. I teraz tak. Wejście tutaj, wyjście na dole. I wszystko się teraz powinno zgadzać. Tak. To jest kolejna bateria do naszego systemu. Tego mamy czterdzieści, to też wysyłamy od razu do systemu. Gold Chesty, Hopper Chest, Flux Crystal, Ender Energy. No i ok. Teraz tak. Musimy iść po, teraz po rzeczy z Industriala. Z nim będzie o wiele mniejszy problem, ponieważ jest tylko podłączymy. Znaczy, nie jest problem. Będziemy musieli zrobić tak, żeby wszystko tam ładnie pasowało nam. No i teraz tak, to jest Industrial, to jest Industrial, Industrial, Industrial. Muszę tutaj na bieżąco, że tak powiem, obserwować. Recykler, Mass Fabricator, Fluid i Thermal. Tutaj co mamy? Pattern Source, Workbench Plus, tego nie, ale replikator jak najbardziej. To był Fluid Conduit. Tak. A potem sobie te kable popodłączamy. Teraz tak, Workbench Plus to może być tak jak jest. No i teraz jeszcze jedna rzecz, ponieważ zapomniałem teraz tak, to trzeba zbić. O, a nie, mam, mam lewera. Drugiego też mam? Mam. E, tutaj. Dobra, to na razie zostanie. Teraz będziemy podłączać e, nasze, e, nasze najważniejsze urządzenia e, z Industriala do naszego drugiego budynku. E, a w kolejnym odcinku będziemy tutaj wszystko ustawiać. E, łącznie, znaczy ogólnie z kablami, bo to jest z kablami z Eplit, bo to jest bardzo ważne. I teraz tak, tutaj sobie podepnijmy macerator.
E, teraz w ręce mam kompresor, e, recykler, e, ekstraktor, e, o, skaner. Skaner sobie możemy podpiąć tutaj na końcu. E, fluid, pyk, pyk, pyk. E, jak cię zrobić? Na razie tutaj. E, thermal centrifuge, tutaj możesz iść. E, pattern storage, możesz iść tutaj. E, replikator, możesz iść tutaj. E, fluid solid canning machine. Czy ja tego już tu gdzieś nie podpinałem? Nie. Okej. No i mam Advanced Machine. Czegoś mi brakuje. E, nie wiem czego, ale czegoś mi naprawdę brakuje tutaj. E, i troszkę mnie to martwi. Ekstraktor, recykler, kompresor, macerator. Kurczę, zaraz będę wiedział, czego mi brakuje, ale mi to yy, yy, boli mnie, że, że nie wiem, czemu to się tak stało. Yy, nie, to nie. Induction furnace. Nie. Mass fabricator. Nie mam mass fabricatora. No czemu go... Czemu on się rozbił? Ja go zebrałem kluczem. <clears throat> Sorry. E, dobra, nieważne. E, to się jeszcze naprawi. Pewno jeszcze będę musiał porobić tak, żeby e, tutaj to urządzenia nie pobrały energii, e, jak są niepotrzebne. Dobra, do maceratora można to wsadzić. Overclockery. E, I będzie ok. Teraz tak. E, żadnej skrzynki nie mam przy sobie. E, więc dobra, wrzućmy to do systemu, te e, koble, levery, scrapy, fluid ejector. Tesseract na razie tak samo wrzucimy do systemu. E, no i te dwa klucze tak samo.
Czy już mogę tam zapodać? O, czy już nie bardzo? Nie bardzo chyba. O kurczę. O, kiepski pomysł. Wpaść tutaj. Mhm. No, powiedziałbym nawet, że bardzo kiepski. Kurczę blade. Zróbmy to tak jak było. Będę musiał się tego jakoś pozbyć. I teraz tak, dołożymy jeszcze trochę zasilania do e, tam naszego systemu Project E, żeby ten e, nasza czarna materia, żeby się szybciej wytworzyła. A troszeczkę jej potrzebujemy, jak dobrze wiecie. E, no i teraz widziałem tutaj takie rzeczy jak e, Lure dwa możemy sobie wziąć. O, proszę bardzo. E, Lure się dość często po, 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 powtarza. E, Luck of the Sea tak samo. O, proszę, ile tego mamy. E, to wszystko było na wędce. Infinity zostawiamy. Chociaż możemy sobie Infinity jedno zostawić. E, Punch też sobie pozbądźmy się Puncha. Power cztery zostaje. E, zostawiamy sobie. Power trzy się możemy pozbyć. E, Unbreaking trzy zostawiamy. E, Unbreaking, Unbreaking, Unbreaking. E, Soulbound też się pozbądźmy. Tak. E, no i teraz będziemy mieli troszeczkę energii do e, zasilania naszego systemu z Project E. E, Kurczę, trochę głodny jestem. Wypadałoby coś szanąć po drodze, tylko boję się, że spotka mi tutaj jakiś niewybuch, który wybuchnie. A wolę tego naprawdę uniknąć. Tak, teraz tylko sobie dorzucimy tutaj to zasilanie. Znaczy te książki zarzucimy do zasilania i powinno być, proszę bardzo, jak nam energia ładnie rośnie. No, jak widzicie, wszystkie mają E M C po prawie siedem tysięcy. Tutaj część miała tylko cztery i pół tysiąca, ale to jest i tak naprawdę mega, mega dużo. Opłaca się jednak deenchantować te wszystkie rzeczy, które wydobywamy. Ponieważ widzicie, że dzięki temu mamy kupę energii i możemy sobie wytworzyć no szybciej na przykład czarną materię, czy później czerwoną materię, która jeszcze jest o wiele, o wiele, wiele bardziej energo, energochłonna.
Dobra, spadamy stąd, bo tu już widziałem kilku przyjaciół, którym ja bym się nie chciał spotkać. Teraz tak, co my tutaj mamy, co moglibyśmy też wykorzystać? Nie no, tą książkę zenchantujemy. E, tak. To też warto robić, zenchantować właśnie na przykład książki. E, tutaj coś mamy takiego, co by... Nie, okej. E, dobra, jeszcze tylko sobie zejdę na dół e, i, i sobie przejrzę e, książki. Aczkolwiek zrobię to już e, po nagraniu, żeby sztucznie tego odcinka nie przedłużać. E, więc moi drodzy, jeżeli wam się odcinek spodobał, dajcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie mój kanał, dajcie mi do ulubionych, dajcie go znajomym, zostawcie komentarz. Wbijajcie na moją facebookową stronę e, oraz na Mumble, gdzie możemy sobie pogadać. Tymczasem zobaczymy w kolejnym odcinku, który będzie już jutro na moim kanale. No i cześć!